Dominium Galaktyczne widziało niezliczone bitwy, ale ta była inna. Po raz pierwszy od tysiąca lat gatunek odmówił poddania się. Dominium podbiło setki światów, zmiażdżyło imperia i unicestwiło cywilizację z powierzchni Ziemi przytłaczającą siłą. Ich floty wojenne liczyły miliony, a ich technologia wyprzedzała większość o wieki. Nikt długo się nie opierał. Ale potem pojawiła się ludzkość. Kiedy Dominium dotarło na skraj ludzkiej przestrzeni, wysłali swoje zwyczajowe ultimatum: poddajcie się i zostańcie wasalami, albo czeka was unicestwienie. Większość gatunków w obliczu potęgi Dominium poddała się natychmiast. Ludzie nie. Odpowiedź była dziwna. Żadnych desperackich negocjacji, żadnych błagań o litość, tylko jeden przekaz. Potwierdzone. To było wszystko. Żadnych gróźb, żadnych próśb, tylko potwierdzenie. Żadnych gróźb, żadnych próśb, tylko potwierdzenie. Rada Wojenna Dominium roześmiała się, kolejna prymitywna rasa, zbyt dumna, by zrozumieć swoje miejsce. Flota inwazyjna, licząca pięćdziesiąt zero ludzi, ruszyła naprzód, spodziewając się łatwego podboju. Dotarli do pierwszej ludzkiej kolonii i napotkali opór. Prymitywne działa elektromagnetyczne, głowice nuklearne, nic, co mogłoby ich powstrzymać. Kolonia upadła w ciągu kilku godzin. Druga kolonia zajęła więcej czasu, dni zamiast godzin. Ludzie walczyli zacieklej niż się spodziewali, a ich broń uderzała mocniej niż powinna. Kiedy Dominium dotarło na ziemię, spodziewali się stawić czoła zdesperowanemu, złamanemu gatunkowi. Zamiast tego ziemska obrona była gotowa. I wtedy ludzie wysłali tylko jeden statek. Początkowo Dominium uznało to za błąd. Pojedynczy statek zmierzający w kierunku serca ich floty? Ledwo go zarejestrowały ich czujniki, a jego moc wyjściowa była śmiesznie niska w porównaniu z ich pancernikami. Admirał Zatral z rozbawieniem obserwował pokaz taktyczny. Myślą, że jeden statek ich uratuje. Jego oficerowie zachichotali. Flota Dominium liczyła dziesiątki tysięcy. W porównaniu z nimi ludzki statek był zaledwie pyłkiem. Potem pyłek ruszył. Nie wykonał standardowego ataku. Nie wykonał standardowego ataku. Nie próbował unikać, uciekać ani negocjować. Przyspieszył. Prosto w stronę okrętu flagowego Dominium. Początkowo myśleli, że to próba taranowania. Prymitywna. Desperacka. Ale potem osłony Dominium zamigotały. Systemy się wyłączyły. Wtedy zaczął się prawdziwy horror.
Okręt nie strzelał. To była broń. Admirał Zetral ledwo zdążył zareagować, gdy łączność jego floty zalała fala wrzasków. Coś się działo. Statki gasły. Załogi były wymazywane. Niezabijane. Po prostu znikały. A ludzki statek płynął dalej, przecinając flotę niczym nóż przez ciało. Dominium wysłało pięćdziesiąt tysięcy statków i po kilku minutach nastała tylko cisza. Samotny ludzki statek wysłał ostatnią wiadomość, zanim zniknął z czujników. Potwierdzono. Wojna się skończyła. Panika ogarnęła dowództwo Dominium. Pięćdziesiąt tysięcy statków. Zniknęło. Niezniszczone w bitwie. Nieuszkodzone w ostatniej walce. Zniknęło. Czujniki nie zarejestrowały żadnych szczątków, żadnych wraków, nic poza pustą pustką tam, gdzie kiedyś była flota. Żadnych szczątków, żadnych wraków, nic poza pustką tam, gdzie kiedyś była flota. Wiadomość rozeszła się lotem błyskawicy po całym imperium. Miliardy obywateli, wpojonych w wiarę w niezwyciężoność Dominium, szeptały ze strachu. Strategzy wojskowi i naukowcy raz po raz analizowali dane, nie potrafiąc wyjaśnić, co się stało. Admirał Zatral nie żył. Podobnie jak całe jego dowództwo. Żadnych kapsuł ratunkowych. Żadnych sygnałów S O S. Tylko cisza, samotny ludzki statek zniknął po ostatniej transmisji. Potwierdzono. Dominium już wcześniej spotykało się z oporem, ale nigdy z czymś takim. To nie była zwykła porażka. To było wymazanie. A najgorsze? Nie mieli pojęcia, jak ludzie tego dokonali. Imperator Worinshal stał w ogromnej sali tronowej świata stołecznego, a jego masywna postać emanowała niepokojem. Wokół niego jego doradcy rozmawiali przyciszonymi głosami, próbując znaleźć jakieś sensowne wytłumaczenie. Musimy natychmiast odpowiedzieć, warknął jeden z wodzów. Wyślijcie wszystko, co mamy, a spalimy ich światy na popiół. Głupcze, syknął strateg. Chcesz wysłać kolejną flotę, skoro nawet nie rozumiemy, co stało się z pierwszą. Nie walczyli z naszymi siłami. To oni je zniszczyli. W pomieszczeniu zapadła cisza. To był prawdziwy horror. Floty Dominium zostały stworzone do prowadzenia wojen na wyniszczenie. Mogły ponieść miliony ofiar, a mimo to miażdżyć wrogów samą przewagą liczebną. Ale nie było ofiar. Po prostu nic. Cesarz zwrócił się do swojego głównego oficera wywiadu, szczupłej, wyrachowanej istoty o przenikliwych złotych oczach. Czy mamy pojęcie, co to był za statek?
Oficer zawahał się, zanim się odezwał. Niezupełnie, milordzie, ale coś przechwyciliśmy. Niezupełnie, milordzie, ale coś przechwyciliśmy. Ekran ożył, pokazując ostatnie chwile bitwy z pokładu statku zwiadowczego Dominium, który znajdował się zbyt daleko od głównej floty, by mógł zostać uszkodzony. Ludzki statek, smukła, niepozorna konstrukcja w porównaniu z potężnymi pancernikami Dominium, poruszał się z niesamowitą precyzją. Nagle, gdy przecinał flotę, coś się zmieniło. Nagranie zwolniło, a obraz się przybliżył. Przez ułamek sekundy wokół statku pojawiło się dziwne zniekształcenie. Sama przestrzeń zdawała się nienaturalnie wyginać, a potem statki Dominium po prostu przestały istnieć. Głos oficera był napięty. Niezależnie od tego, jakiej technologii używali, nie była ona konwencjonalna. Nie wykryliśmy żadnych skoków energii, żadnych sygnatur broni. Zupełnie jakby całkowicie ominęli prawa fizyki. Dreszcz przeszedł przez zgromadzonych wodzów i strategów. Imperator zmrużył oczy. Gdzie teraz jest statek? Długa pauza. Zniknął, panie. Ani śladu. Po raz pierwszy w historii Dominium strach wkradł się do głosu imperatora. Znajdźcie ludzi, rozkazał. Dowiedzcie się, kim są i na miłość boską nie prowokujcie ich więcej. Ale było już za późno, bo podczas gdy Dominium rozważało swój kolejny ruch, ludzie wysłali już kolejną wiadomość. Pojedynczą transmisję, powtarzającą się na wszystkich kanałach Dominium. Tylko dwa słowa. Wciąż obserwując. Paranoja Dominium rozprzestrzeniała się lotem błyskawicy. Całe floty zostały wycofane z zewnętrznych układów, okręty wojenne zostały ufortyfikowane, a stacje badawcze pracowały bez przerwy, desperacko próbując rozszyfrować, co się stało. Ale bez względu na to, jak dokładnie analizowali dane, żadna odpowiedź nie miała sensu. Ludzie wymazali pięćdziesiąt tysięcy statków bez śladu. A teraz obserwowali. Po raz pierwszy w tysiącletnim panowaniu Dominium się bało. Na najbardziej tajnym świecie badawczym Dominium, Zairos dziewięć, najbystrzejsze umysły pracowały nad rozwikłaniem tajemnicy ludzkiego statku. Każdy skrawek danych z czujników, każda przechwycona transmisja i każda analiza teoretyczna zostały zbadane. Jedno stało się jasne. Statek nie użył konwencjonalnej broni. Żadnych wyładowań energii, żadnych uderzeń pocisków, niczego nie dało się wykryć. Jedynym tropem były zniekształcenia widoczne na nagraniu. To nie była broń, szepnął Dorkulter, jeden z czołowych naukowców Dominium. Jego macki nerwowo drgały, gdy wpatrywał się w ekran. To było coś innego, coś bardziej fundamentalnego. Wyjaśnij, warknął niecierpliwie generał Forken, stojąc za nim. Coulter zawahał się, zanim kontynuował. Nasze statki nie eksplodowały. Nie uległy awarii konstrukcyjnej. Po prostu przestały istnieć, jakby sama rzeczywistość przepisała się, żeby je usunąć.
Forkin prychnął. Niemożliwe. To przeczy wszystkim znanym prawom fizyki. Coulter odwrócił się powoli, jego oczy pociemniały. Może więc musimy zaakceptować, że ludzie znają prawa, których my nie znamy. To słowo przeszyło pomieszczenie dreszczem. Przez wieki Dominium uważało się za szczyt inteligencji władców galaktyki. Ale co, jeśli ludzie nie byli po prostu kolejnym nowo powstałym gatunkiem? Co, jeśli byli czymś innym? Podczas gdy naukowcy szukali odpowiedzi, sieć wywiadowcza Dominium skupiła się na pilniejszej misji – odnalezieniu planety, z której pochodzili ludzie. Wiedzieli już o Ziemi. Została sklasyfikowana jako planeta kategorii trzy. Cywilizacja. Zaawansowana, ale jeszcze nie galaktyczna. Ich technologia nie zbliżała się do standardów Dominium. Nie mieli żadnej znanej superbroni, żadnych statków zakrzywiających rzeczywistość, niczego, co mogłoby poradzić sobie z tym, co się stało. Skąd więc wziął się ten jeden statek? Agenci przeszukali każdy ukryty przekaźnik, odszyfrowali każdą ludzką transmisję, zinfiltrowali ich sieci i nic nie znaleźli. Żadnej wzmianki o eksperymentalnym okręcie wojennym, żadnych dowodów na istnienie nieznanej broni, żadnych oznak, że ludzkość w ogóle wiedziała, co się stało. Ich sieci informacyjne działały jak zwykle. Siły zbrojne pozostały na standardowych pozycjach. Ludność cywilna żyła w nieświadomej błogości. Zupełnie jakby ludzkość sama nie miała pojęcia, co się stało. Ale jeśli nie oni byli za to odpowiedzialni, to kto? Podczas gdy Dominium zmagało się ze swoimi obawami, nadeszła kolejna transmisja. W przeciwieństwie do pierwszej, ta pochodziła z konkretnego miejsca, z samego skraju przestrzeni Dominium. Wiadomość była prosta. Jeden statek wystarczył. Nie zmuszajcie nas do wysłania kolejnego, wiadomość zawierała współrzędne. To było wyzwanie, test dumy Dominium. Imperator zawahał się. Jego wodzowie pragnęli zemsty. Jego strategzy błagali o ostrożność. W końcu podjął decyzję. Wyślą flotę. Tym razem nie ogromną armadę, tylko tysiąc statków. Ostrzeżenie, pokaz siły. A jeśli ludzie odmówią wytłumaczenia się ze swoich działań, flota ich dokona. Statki wyruszyły w ciągu godziny, podróżując przez przestrzeń nadprzestrzenną w kierunku wyznaczonych współrzędnych. Każdy żołnierz, każdy oficer, każdy dowódca na pokładzie wiedział, że wkraczają w nieznane. Ale nikt z nich nie wiedział, że nigdy więcej ich nie zobaczą. Flota dotarła do wyznaczonych współrzędnych, skrawka pustej przestrzeni na najdalszym krańcu terytorium kontrolowanego przez Dominium. Żadnych planet, żadnych księżyców, żadnych stacji, tylko otchłań pustki.
To była pułapka? Ale dla kogo? Admirał Jared Kryn, dowodzący flotą tysiąca statków, wpatrywał się w wyświetlacz taktyczny. Żadnych wrogich statków, żadnych anomalii, nic. A jednak niepokój pełzł mu po plecach. Jeden statek wystarczył. Nie zmuszajcie nas do wysłania kolejnego. Słowa te rozbrzmiewały w jego głowie. Odrzucił je jako wojnę psychologiczną. Teraz, gdy cisza rozciągała się przed nim, nie był już tego taki pewien. Pełne skanowanie. Rozkazał. Jeśli ludzie myślą, że odstraszy nas pusta przestrzeń, mylą się. Jego oficerowie spełnili polecenie. Czujniki przeszukały pustkę, przeszukując każdą długość fali, każdą anomalię. Nic. Żadnych zamaskowanych statków, żadnych ukrytych radiolatarni, żadnych min, żadnych dronów, żadnych zakłóceń grawitacyjnych. Nagle światła zamigotały. Admirał Kryn gwałtownie się odwrócił. Co to było? Oficer łączności sprawdził swoje instrumenty. Drobne wahania mocy, proszę pana. Nie wykryto przyczyny. Krynowi się to nie podobało. Okręty wojenne Dominium były zbudowane perfekcyjnie. Awarie nie zdarzały się od tak. Upewnij się, że wszystkie systemy są stabilne. Żuchwy oficera nerwowo klikały, gdy przeprowadzał diagnostykę. Zanim zdążył odpowiedzieć, statkiem wstrząsnęło drugie drgnięcie. Tym razem rozprzestrzeniło się, obejmując wiele jednostek. Kryn poczuł zimny dreszcz. Coś tu było. Coś niewidocznego. A potem rozległ się krzyk. Panie, tracimy kontakt z wieloma statkami. Kryn odwrócił się do wyświetlacza taktycznego. Ikony migotały, niektóre znikały całkowicie. Żadnych eksplozji, żadnych sygnałów S O S, po prostu zniknęły. Czy oni się maskują? Zapytał. Nie, proszę pana, oni... Oficer łączności zawahał się, jego głos drżał. Oni po prostu znikają. Znów to słowo. Znikają. Szpony Kryna zacisnęły się na fotelu dowódcy. Całkowity odwrót teraz. Panie? Oficer wyglądał na oszołomionego. Nawet nie. A teraz niech cię diabli. Flota próbowała zawrócić. Silniki ryknęły. Napędy warp rozkręciły się, ale było za późno. Sama przestrzeń zdawała się drżeć. Oczy Kryna rozszerzyły się, gdy to zobaczył. Coś poruszało się w pustce. Nie statek, nie flota, ale obecność. Fala we wszechświecie. Potem rozległy się głosy.
Nie przez komunikatory, nie poprzez dźwięk, ale prosto w ich umysły. Zostałeś ostrzeżony. Flota Dominium przestała istnieć. Imperator oczekiwał wieści o nieuchronnym zwycięstwie swojej floty. Ekran monitora śledził tysiące statków. Nagle, w mgnieniu oka, każda ikona zniknęła. Komnata wypełniła się westchnieniami. Wodzowie, strategzy i naukowcy patrzyli z przerażeniem. Nie, wyszeptał jeden z nich. Imperator powoli wstał, jego masywna postać drżała. Powiedz mi, że to pomyłka. Ale nie było pomyłki. Na ekranie pozostała tylko nowa transmisja, ostatnia wiadomość z nicości. Dwa słowa. Ostatnie ostrzeżenie. W Dominium zapadła cisza. Po raz pierwszy w historii napotkali coś silniejszego od siebie. I byli kompletnie bezsilni. Panika rozprzestrzeniła się lotem błyskawicy wśród wyższych rang Dominium. Flota zniknęła, rozpłynęła się. Żadnych wraków, żadnych ocalałych, żadnych kapsuł ratunkowych. Tysiąc okrętów wojennych, duma imperium zostało wymazane z istnienia. A teraz wiadomość wisiała nad ich głowami niczym ostrze kata. Ostatnie ostrzeżenie. Potężna postać imperatora Worinshala zadrżała, gdy przeczytał te słowa. Jego wodzowie i strategzy milczeli śmiertelnie, ich arogancja legła w gruzach. Co mamy zrobić? Wykrztusił w końcu jeden z ministrów. Po raz pierwszy od tysiąca lat nikt nie znał odpowiedzi. Rządzili galaktyką siłą. Ich floty były niezwyciężone, a ich imperium nietykalne. A jednak ludzkość, a raczej siła, która za nimi kryła się, zmieniła zasady. Dominium nie było już drapieżnikiem na szczycie. Stało się ofiarą. Trzy dni później imperator zrobił coś, czego nie dokonał żaden władca Dominium. Wysłał wiadomość o kapitulacji. Nie wypowiedział wojny, nie zażądał negocjacji. Wysłał tylko cztery słowa, rzucone w pustkę. Nie stawiamy oporu. Czekali. Mijały godziny, potem dni. Każda chwila naciągała ich paranoję do granic możliwości. Czy byli za późno? Czy kolejnym sygnałem od ludzkości będzie kolejne wymazanie? Aż w końcu. Odpowiedź. Nie przez transmisję, nie przez komunikator, ale przez wszystkie systemy gwiezdne Dominium jednocześnie. Każdy ekran, każda konsola, każdy wyświetlacz przejęte. Ta sama wiadomość pojawiła się jakby wpisana wprost w tkankę samej rzeczywistości. Potwierdzona. To było wszystko. Żadnych żądań, żadnej kary. Tylko to jedno, mrożące krew w żyłach słowo. I wraz z nim Dominium zrozumiało, że ludzkość wybrała miłosierdzie.
A może po prostu nie uważali już Dominium za warte swojej uwagi. Dominium nigdy się nie podniosło. Nigdy nie wysłało floty poza swoje granice, nigdy więcej się nie rozszerzyło. Ich niegdyś dumne imperium skurczyło się, sparaliżowane strachem. Dla zewnętrznej galaktyki Dominium wciąż było potężne, wciąż dominujące. Ale ci w środku znali prawdę. Nie byli już zdobywcami, byli ocalałymi. I każdej nocy każdy obywatel Dominium, każdy wódz, każdy cesarz, który nastąpił po nich, wpatrywał się w mroczną pustkę kosmosu, wiedząc, że coś ich obserwuje. Coś, co wymazało pięćdziesiąt tysięcy statków bez śladu. Coś, co dało pierw am ostatnie ostrzeżenie. I jeśli kiedykolwiek odważą się przekroczyć tę granicę, nie będzie litości. Czas mijał. Lata zmieniały się w dekady. Dominium, niegdyś najgroźniejsza potęga w galaktyce, popadło w stagnację. Ich floty wojenne, niegdyś narzędzia terroru, teraz patrolowały własne granice niczym bestie w klatkach. Ekspansja ustała, podboje się skończyły, strach przeobraził ich imperium. Nikt już nie mówił o ludziach ani publicznie, ani prywatnie. Ich imię stało się widmem, szeptanym półgłosem, budzącym strach, lecz nigdy nie uznawanym. Ale sam strach nie wystarczył, by utrzymać imperium w całości. W Dominium narastał rozłam. Niektórzy uważali, że poddali się zbyt szybko, że strach ich zaślepił. Inni wierzyli, że uniknęli zagłady dzięki czystemu szczęściu. Byli też tacy, którzy szeptali coś o wiele gorszego, że ludzkość nigdy tak naprawdę nie była wrogiem. Głęboko w archiwach wywiadowczych Dominium zaszyfrowany plik pozostawał nietknięty przez dekady. Ostatnia transmisja z floty admirała Kryna. Została tajna na najwyższym poziomie, zapieczętowana na rozkaz samego imperatora. Ale w czasach słabości sekrety mają tendencję do prześlizgiwania się przez szpary. Młoda i ambitna naukowczyni zdołała uzyskać dostęp do pliku, spodziewała się danych z czujników, nagrań z bitwy, czegokolwiek, co mogłoby wyjaśnić zniknięcie. Zamiast tego znalazła wiadomość. Nie od ludzi. Nie w żadnym znanym języku galaktyki. To było coś innego. Coś starszego. Głos. Zimne, obce i niezrozumiałe, przemawiające chórem nakładających się ech. Oprogramowanie tłumaczące ledwo to rozumiało, ale sens był wystarczająco jasny. Granica została wystawiona na próbę. Przekroczona. Konsekwencja została wyciągnięta. A potem ostatnie zdanie. Ostrzeżenie. Nie jesteś w stanie ich kwestionować. Naukowczyni ledwo zdążyła zrozumieć, co przeczytała, zanim jej dostęp został cofnięty. W ciągu kilku godzin została zabrana z domu. Nigdy więcej jej nie widziano. Ludzie nigdy z nimi nie walczyli. Nigdy nie zbudowali superbroni. Nigdy nie użyli jakiejś niewyobrażalnej technologii. Nigdy nawet nie dowiedzieli się, co się stało.
Coś innego interweniowało, coś starszego niż Dominium, starszego niż ludzkość, coś, co obserwowało. A ludzkość, świadomie czy nie, była pod jego ochroną. Dominium nie zostało pokonane. Zostało ostrzeżone. A w całej galaktyce, w najciemniejszych zakątkach kosmosu, gdzie żadne imperium nie odważyło się rozszerzyć, coś znów się poruszyło. Bo granica została wystawiona na próbę. A następnym razem konsekwencją może nie być miłosierdzie.